Słowa Agura syna jake z massa. Oto wyrocznia tego człowieka. Trudziłem się, Boże. Trudziłem się, Boże, i zwyciężyłem. Tak, jestem głupszy od innych ludzi. Nie jestem pojętny jak oni. Nie osiągnąłem mądrości, a znam naukę świętego. Któż wstąpił do nieba i stamtąd powrócił? Kto schwytał wiatr w swe dłonie? Kto zgarnął wodę w swój płaszcz? Kto umocnił wszystkie krańce ziemi? Jakie jest Jego imię i imię Jego Syna? Czy znasz je? Każde słowo Boga jest pewne: On jest tarczą tych, którzy u Niego szukają opieki. Do Jego słów niczego nie dodawaj, aby Cię nie skarcił. I nie uznał za kłamcę. O dwie rzeczy cię proszę, nie odmawiaj mi ich, dopóki nie umrę. Oddal ode mnie fałsz i kłamliwe słowo. Nie dawaj mi ani ubóstwa, ani bogactwa, ale pozwól, abym jadł niezbędny chleb. I spraw, żebym, będąc syty, nie dopuścił się zdrady i nie mówił, kim jest Pan. Aby nie zaczął kraść, cierpieć nędzę i nie znieważał imienia mojego Boga. Nie uczerniaj służącego przed Panem, by cię nie przeklnął i żebyś nie żałował swego czynu. Istnieją ludzie, którzy złożeczą ojcu i nie błogosławią swej matce. Są tacy, którzy we własnym mniemaniu są czyści, choć nie zostali obmyci z brudu. Bywają również ludzie o butnym spojrzeniu, którzy patrzą wyniośle, i są także tacy, którzy mają zęby jak miecze, a szczęki jak noże, gotowi pożreć ubogich tej ziemi i wygubić nędzarzy spośród żyjących. Pijawka ma dwie córki, którym na imię Daj, daj. Trzy rzeczy są nienasycone. Cztery nigdy nie mówią dosyć, kraina umarłych i niepłodna kobieta, ziemia niesyta wody i ogień, który nigdy nie powie dosyć. Oko, które urąga ojcu i odmawia posłuszeństwa matce, zostanie wydziobane przez nadrzeczne kruki i pożrą je pisklęta orła. Trzy rzeczy są dla mnie dziwne a cztery niepojęte. Droga orła pod niebem, droga węża na skale, droga statku na pełnym morzu i droga mężczyzny do kobiety. Takie jest postępowanie kobiety cudzołożnej. Je ociera usta i mówi – nic złego nie zrobiłam. Są trzy osoby, pod którymi drży ziemia, a czterech nie może udźwignąć. Służącego, gdy zostanie królem, głupca, gdy ma chleba pod dostatkiem, wzgardzonej kobiety, jeśli zostanie żoną, i służącej, która zajmuje miejsce swej pani. Cztery istoty na ziemi są wprawdzie małe, ale najrozumniejsze z mądrych. Mrówki, społeczność słabych istot, lecz w lecie nazbierają żywności dla siebie. Góralki, gromady słabych stworzeń, a zakładają swe legowiska na skale. Szarańcza, nie ma króla, a mimo to cała wyrusza w składnym szyku. Jaszczurka, choć możesz ją schwytać rękami, też mieszka w królewskich pałacach. Trzy stworzenia poruszają się wspaniale i cztery kroczą dostojnie. Lew, siłacz wśród zwierząt, przed niczym się nie cofnie. Kogut, bo ma mocne mięśnie, podobnie i kozioł. W końcu król, z nim nikt nie może się równać. Jeżeli z głupoty uniosłeś się dumą, jeśli się potem zastanowiłeś, połóż rękę na ustach, bo z ubijania mleka powstaje masło. Podrażnienie nosa prowadzi do krwawienia. A podsycenie gniewu wywołuje spór.